Właśnie obejrzeliśmy jeden z najbardziej emocjonujących odcinków Shingeki no Kyojin. Co do tego chyba nikt nie ma najmniejszych wątpliwości. Epizod przez cały czas wystawiał nasze nerwy na ciężką próbę za sprawą przerażających wydarzeń, od których cierpnie skóra. Zanim zaczniemy sobie wszystko podsumowywać, tradycyjnie przypominam o spoilerach. Zapraszam do oglądania. Twórcy postanowili się z nami nie cackać i narzucić szybkie tempo już od pierwszych minut. Przyparty do muru Porco staje zatem oko w oko z szarżującym Levi'em oraz grupą zwiadowców. Gdy wydaje się, iż losy Galliarda są niechybnie policzone, na plac wpada Pieck oraz oddział pancerny. Po chwili to samo czyni Zeke, co drastycznie odmienia układ sił. Gdyby tego było jeszcze mało, Lara przeprowadza desperacki atak, który unieruchamia Erena i prawie przebija jego kark. Podejrzewałem, że kobieta nie będzie w stanie korzystać ze swych mocy po oderwaniu pępowiny, a tu taka niespodzianka. Pierwsze minuty odcinka rozpalają zatem do czerwoności. Owa tendencja utrzymuje się już do samego końca. Po dramatycznym finale piątego epizodu chyba każdy zastanawiał się nad losem Reinera oraz Falco. Ostatecznie duet przeżył wybuch spowodowany transformacją Jägera. Wszystko dzięki szybkiej przemianie Brauna, która ocaliła bohaterów przed niechybną śmiercią. O ile Grice wyszedł z całego zdarzenia bez szwanku, o tyle Reiner jest ledwo żywy. Teoretycznie moc Tytana powinna uzdrowić Brauna właściwie w mgnieniu oka. Chłopak zupełnie stracił jednak wolę życia na skutek rozmowy z Erenem, co wstrzymało proces regeneracji. Mimo faktu, że Reiner nie jest zdolny do walki, Zeke i spółka wciąż posiadają wyraźną przewagę. Tony kamieni rzucane z wielką siłą przez zwierzęcego skutecznie ostudziły zapędy zwiadowców. Dodatkowo mareńscy żołnierze zamknęli teren getta, uniemożliwiając przeciwnikom spokojną ucieczkę. W kierunku portu zmierzały jeszcze okręty bojowe, gotowe, by zapewnić ostrzał z morza. Pośród nich znajdował się także niepozorny kuter rybacki, wyglądający śmiesznie w otoczeniu tak potężnych jednostek pływających. Na pokładzie stateczka znajdował się jednak Armin i po chwili już nikomu nie było do śmiechu. Transformacja Tytana Kolosalnego jest niczym wybuch bomby atomowej, niszczącej wszystko w promieniu wielu kilometrów. Za sprawą przemiany destrukcji uległa cała flota marynarki wojennej, nabrzeże oraz pobliskie domy.
Jedna scena wygląda natomiast absolutnie genialnie. Mam na myśli moment, w którym kolosalny zatrzymuje się pośrodku zrujnowanego miasta, spowitego czerwoną zorzą. Pod względem wizualnym jest to absolutne mistrzostwo świata, świadczące przy tym o potężnej sile tytana kolosalnego. Arlert spogląda na pobojowisko, zniszczone domostwa oraz trupy rozsiane po całym obszarze. Armin ze smutkiem stwierdza, iż identyczny obrazek musiał oglądać Hoover podczas ataku na mury. Głos i wyraz oczu Arlerta zdradzają przerażenie, współczucie oraz spore wzruszenie. Cieszę się, że mój ulubiony bohater zachował chociaż resztki empatii, aczkolwiek udział Armina w tak brutalnej akcji wciąż kłóci mi się z jego wrodzoną dobrocią. Jestem bardzo ciekaw, czy Arlert posiadał wobec planu pewne obiekcje, a może momentalnie zaufał Erenowi. Po przemianie Armina wszystko dzieje się już w ekspresowym tempie. Levi sprytnie wykorzystuje nieuwagę Zika. Powala olbrzyma precyzyjnym ciosem, a następnie wysadza kark tytana na oczach Falco, Gabi oraz Magata. Na dachu pobliskiego budynku akcja również nie zwalnia. Sasha ze stoickim spokojem zabija towarzysza Pieck, zaś Jean przeprowadza iście cyrkowy, genialny manewr, wyłączający transportowego z dalszej potyczki. Dzięki temu grupa zwiadowców z łatwością eliminuje oddział pancerny. Role zdążyły się zatem diametralnie odwrócić. Pośród ferworu walki, bezlitosnych zachowań mających zlikwidować wroga, znalazło się też miejsce na współczucie i moralne rozterki. Gdy Pieck padła na jednej z ulic, w jej kierunku momentalnie przybiegł bezbronny Falco. Grice bez wahania zaryzykował zatem własne życie, aby tylko uratować starszą koleżankę. Nim chłopak zdołał cokolwiek zrobić, stanął naprzeciwko Jeana, gotowego do wysadzenia karku Pieck. Gdy Kirstein ujrzał jednak zapłakanego Grice'a, który swoim wątłym ciałkiem zasłania potężnego tytana, coś go tknęło i spudłował strzał. Jean nie był przekonany, czy pocisk nie doszedł do celu z powodu jego pomyłki, a może strumienia pary, który wytworzyła Pieck. Nie jestem w stanie stwierdzić tego ze stuprocentową pewnością, jednak w mojej ocenie Kirstein podświadomie pragnął ocalić Falco.
Dzięki Magatowi i jego podwładnym, Gabi, Falco oraz ledwo żywa Pieck znajdują schronienie we wnętrzu budynku. Dziewczyna jest w stanie krytycznym. Bladość twarzy, krew oraz podkrążone oczy tworzą przerażający kontrast. Do tego dochodzi jeszcze straszliwa rana brzucha. W oczy Falco i Gabi coraz bardziej zagląda widmo sromotnej klęski. Przyjaciele liczyli zapewne, że gorzej być nie może, że nie doświadczą większych okrucieństw. Mylili się, a ja razem z nimi. Spośród walczących tytanów na placu boju pozostał już tylko Porco i Eren. Mimo różnicy wzrostu, Galliard potrafił wykorzystać swoją szybkość oraz siłę. Bez trudu odgryzł Jägerowi rękę oraz poranił twarz, niczym wściekły kociak. Porco posiadał jednak ograniczone pole manewru. Przy Erenie wciąż znajdowała się Mikasa. Galliard zdecydował postawić wszystko na jedną kartę i ruszyć w stronę sterowca, służącego do ewakuacji zwiadowców. Postanowienie kosztowało go jednak bardzo drogo. Gdy Porco gotował się do skoku, Ackerman sprawnym ruchem ucięła mu tylne łapy. Na to czekał Eren. Pochwycił tytana, a w jego szczękach umieścił kryształ z wciąż przytomną Larą. Kilkanaście kolejnych sekund to jeden z najbardziej intensywnych momentów ataku tytanów. Obserwowanie kryształu, gdzie widnieje coraz więcej pęknięć, bezsilnego, przerażonego Porco pełniącego rolę narzędzia, jest naprawdę niekomfortowe. Ostatecznie Eren osiąga swój cel. Nacisk szczęk niszczy kryształ i ciało Lary, które Jega bez wahania pożera. Kolejne minuty są już natomiast kwintesencją bestialskiego usposobienia Erena. Tytan atakujący zaczyna bowiem znęcać się nad Porco. W pewnym momencie byłem zmuszony odwrócić nawet wzrok. Przerażające obrazki wprawiły mnie w niewiarygodny dyskomfort, jakiego nie doznałem już od dawna. Byłem tak cholernie rozgoryczony i wściekły zachowaniem Erena, tak mi było żal Porco, że aż ciężko wyrazić mi to słowami. Od momentu, w którym mama Erena została pożarta przez Tytana, żadna scena nie wywołała we mnie podobnych uczuć. Zakładałem, że wytrzymam i dobrnę do końca odcinka bez uronienia choćby jednej łzy. Gdy Gabi oraz Falco zaczęli wzywać Reinera, coś we mnie pękło i niemalże się popłakałem. Zestawienie działań Erena z krzykiem dzieci to dla mnie o wiele za dużo.
Ostatecznie osłabiony Reiner reaguje na prośby przyjaciół i staje do walki, nim Eren zdołał pożreć Porco. Braun jest jednak cieniem dawnego siebie. Na twarzy Reinera maluje się potworne zmęczenie oraz brak motywacji. Gdy Braun zadeklarował, iż pragnął umrzeć i nigdy nie walczyć, epizod dobiegł końca. Shogeki jeszcze nigdy nie brzmiało tak przejmująco. Żaden odcinek The Final Season nie imponował dotychczas taką intensywnością oraz odzwierciedleniem wojennych okrucieństw. Epizod szósty spisał się pod obydwoma względami naprawdę okazale, jednak siódmy poszedł jeszcze o krok naprzód. Wydarzenia na placu rozpalają do czerwoności. Transformacja Armina, której może brakuje trochę dramatyzmu, porusza serce czym innym. Widokiem zrujnowanego miasta i trupów niewinnych obywateli. Do tego dochodzą jeszcze zdarzenia na dachu budynku, zwieńczone spotkaniem Falco i Żana, aż wreszcie nieludzkie zachowanie Erena wobec Porco, którego wolałbym więcej nie oglądać. Jega mógł pożreć Galliarda właściwie od razu, tuż po przejęciu mocy obuchowego. Nie musiał pastwić się nad jego już i tak zmaltretowanym ciałem. Osobiście jestem potwornie zdegustowany zachowaniem Erena. Chyba nawet najbardziej szlachetny uczynek Jägera nie zmaże mojej negatywnej opinii na jego temat. Pod względem reżyserii, scenariusza i dawki akcji odcinek po raz kolejny prezentuje poziom wybitny, także ciężko mieć wobec niego jakiekolwiek zastrzeżenia. Pewien niedosyt powoduje wyłącznie scena po openingu. Ruchy Zika, zwiadowcy i Porco są strasznie sztuczne, co trochę kłuje w oczy. Dalej jest już jednak znacznie lepiej, więc nie ma większych powodów do narzekań. Ukończywszy odcinek, czułem się jak po ciosie młodego Mike'a Tysona. Byłem zmęczony, jakby przejechał po mnie walec, ktoś zrzucił na mnie fortepian czy przepuścił przez wyżymaczkę. Tylko atak tytanów doprowadza mnie do takiego stanu. Ocena odcinka dziesięć. W następnym epizodzie zobaczymy z pewnością walkę pomiędzy Reinerem a Erenem, na myśl o której dostaję ciarek. Biorąc pod uwagę stan Brauna, jej zdecydowanym faworytem jest Jega, aczkolwiek Reiner z pewnością się nie podda, tym bardziej, że może być to ostatnia walka jego życia. W ósmym epizodzie dojdzie jeszcze do spotkania Levi'a i Erena, zaś Gabi wytropi grupę zwiadowców. Czy odbierze komuś życie? Dowiemy się tego już w ostatni dzień stycznia.